Witam wszystkich gorąco, cześć. To jest starter, to jest dobrze Wam znany akumulator Topla, a tutaj jeszcze nie znacie, bo to jest akumulator w moim nowym kupionym samochodzie, nowym 20-letnim. Kupiłem go 30 dni temu. W bardzo dobrym stanie, ja bym to nazwał nawet takim kolekcjonerskim 5 plus albo 6 z minusem. No ale to tam kiedyś przy okazji. To jest Volkswagen Bora 1.9 TDI, 101 koni mechanicznych, silnik bodajże ADT. I przed zakupem tego auta w rozmowie z właścicielem chyba on wspomniał, co on tutaj wymieniał i chyba, ale nie jestem pewny, powiedział, że jest nowy akumulator. Kupił nowy akumulator, później się okazało, że to rozrusznik i byłem pewny, że jest akumulator nowy. A jaka była już prawda, to nie wiem, czy wymieniał rozrusznik, czy... Mniejsza z tym, bo się okazało, było w nocy -5 na przykład, były takie dni, to już trochę, już tak radośnie się nie kręcił silnik i coś mi powiedziało, weź ty Tadek zajrzyj pod tą obudowę, więc zdjąłem obudowę, ukazuje się takie coś i tak myślę, to troszeczkę tutaj z brudu nawet go sprzątnąłem, bo tu było grubo, grubo, grubo syfu, powiem tak. I pomyślałem sobie, no to raczej to panie, to nie jest nowy akumulator. Także albo ja coś źle zrozumiałem, albo zostałem troszeczkę wykiwany. Ale mniejsza z tym, to pies strącą, ja sobie poradzę. Czekajcie o tym. Nie dość, że akumulator nie jest nowy, to jeszcze takiej marki, że ja chyba, no nie wiem, czy ja na oczy widziałem taką markę, taki model, nie wiem, czy to ktoś może, nie, ktoś może coś więcej powie. Nie chcę użyć słowa firma Krzak, ale to jest polski napis, 24 miesiące gwarancji, nie znam jeszcze jego daty.
Jedno co powiem wam, to tamta śrubka, te mocowanie odkręciłem, ale dosyć takie upierdliwe, bo ta tutaj osłona troszeczkę przeszkadza. No ale kluczyk 12, nie? Kombinowałem i się udało. I teraz co ja chcę zrobić? Chcę poddać badaniu ten akumulator. Wstawię tą toplę. Zobaczę, czy ona coś warta jest. Nawet spróbuję odpalić na tym boosterze, ale on jest po to, żeby przytrzymać, jak to się mówi, zasilanie, nie? Będzie zasilanie podtrzymujące. Fakt, że chyba tam tylko radio się skasuje. A kod taki, że kojarzy mi się z datą urodzenia. Plus minus 2 lata więcej ode mnie. Nie będę zdradzał. Znaczy plus minus data, nie? Albo to może być 1970 kod radia, albo 1966, nie? To już trochę zdradziłem. Dobra, to teraz zobaczymy, jaki tu jest parametr. Jakie są parametry testerem KW218. Zobaczymy w aucie i później odkręcę klemy, nie? Jak będą odkręcone klemy, to spróbuję odpalić na tym starterze. Fakt, że silnik jest jeszcze ciepły i temperatura ogólnie to jest coś plus 15 stopni. Silnik 2 godziny temu silnik auto przejechało wraz ze mną około 30 km, także to nie jest chwalenie, jak on odpala ten silnik, ani jak ten booster, tylko tak doświadczenie, bo na przykład jest lato, ten akumulator na przykład dostał zwarcie, mamy tego boosterka, w którym siedzi akumulator 12 amperogodzinny full bat nowy. Kiedyś tam tutaj zdjęcie teraz wrzucę, a kiedyś zrobię filmik, znaczy nakręciłem, jak ten akumulator montowałem, jaki był oryginalny akumulator w tym boosterze. On tak wygląda śmiesznie, ale on jest bardzo fajny i to chyba jest belgijska produkcja. Napięcie na nim jest 13 V. Dobra. Nie gadamy, nurkujemy, znaczy robimy to, co mówiłem, tak? Idę po tester. Dobrze, zamontowaliśmy tutaj takie sobie te Klemy są ani złe, ani dobre. Przypominam, auto ma 20 lat. No, refleksy. I ostrość, jest ostrość. Zobaczcie. Zwykły. SOH 473 ampery. Nie, źle mówię, SOH 69%, SOC 78%, rezystancja 5,66 mOhm, prąd rozruchowy 473 ampery i napięcie spoczynkowe 12,42 V. Naładuj, ponowny test. Tak jak mówiłem, 2 godziny temu jechałem sobie nim. Tam może się teraz te drzwi otwarte i bagażnik, to może te no kontrolki w tym. Idę je może zgaszę. Ale nie, nic tutaj jakby kontrolki się nie paliły w drzwiach. No one może mają tam jakiś czasowy czas pracy. Pięknie to ująłem. Dobrze. Także napięcie dosyć niskie, nie? To zobaczymy teraz. Aha. Zabierzemy tą toplę i podłączymy. Kurde. Tester poleciał. Ten silnik ma oryginalną pokrywę od spodu, także jak coś upadnie, to kurde na pokrywę, a przeważnie miałem samochody bez pokrywy, to sobie śrubki czy jakieś tam inne koreczki znajdowałem pod samochodem, nie? A teraz to koniec świata, kurde, nie wiem jak ja. Mi kiedyś jakiś koreczek wypadnie czy śrubka. Dobra. Dobra. Ja to zrobię albo postawię kamerkę, bo jak ja zacznę kombinować, to nie będę miał i kamerki, telefonu.
Będziecie widzieć czy nie? Dobrze, co tutaj nawywijałem? No nawywijałem to, że odłączyłem klemy. Myślę, że nie skasowało mi ustawień, ale nie dam ręki, bo tam trochę się działo. Ale to mały problem. Dobra, teraz mamy podłączone żabki testera bezpośrednio do akumulatora. Zobaczymy różnicę w pomiarze. Kurde, z refleksami. Akumulator poza. Minęło dosłownie ile tam? 5 minut, tak? Od pomiaru w aucie. Z klemami znaczy. No widzicie. SOH 67%, SOC 100%, rezystancja 5,83 mOhma, prąd rozruchowy 460 A, napięcie wyższe 12,65 V. To teraz zobaczymy, ile ten booster, starter, kurde, ma prądu rozruchowego. No widzicie, to będzie trochę tak zakłamane, bo akumulator jest tam, mierzymy tu. Dobra, poza motorem, a tu AGM, chociaż na nim pisze, że ale to jest AGM 150 amperów prądu rozruchowego. Jak ładowałem, po ładowaniu to było chyba tego prądu okolice prawie 200. O, tu można zjechać niżej, kurde, a ja jadę, bo KW650 do 100 tylko. O, nawet nie wiedziałem, nie jechałem tak nisko. Dobra, do biegu, gotowi, start. O, Kurde, ostrość łap. SOH 98%, SOC 100%, prąd rozruchowy 148 amperów, 12,85 V napięcie, dobra bateria, rezystancja 18,11 miliona. No to rezystancja i to wszystko to może przez te właśnie okablowanie, nie? To nie robię pomiaru na słupkach akumulatora. No dobrze, akumulator podłączony. To jest, no a ile teraz? No trochę mniej, bo zanim odłączyłem klemy, to wszystko, to z tego akumulatora pewnie do tego troszeczkę szedł jakiś tam prąd, ponieważ tu było ponad 13, nie? To jest akumulator nowy AGM. Tutaj tej daty produkcji nie wiem, później zobaczymy, jaka jest. Dobra, zobaczymy, czy aby tylko maska się nie zamyknęła. Chyba dobry ten jest. Teleskop. Czy odpalimy? Z czystej ciekawości. No mówię, on jest w miarę ciepły, jest w miarę ciepły. No jak tam myślicie, odpalimy czy nie odpalimy te auto? Na takim... Kurde, jeszcze blokada kierownicy. O! Temperatura, no jest. Jest taka sobie. Do biegu, gotowi, start. Aha. Za mało. Nic. Także samym tym nie odpalimy. Zobaczymy, czy odpalimy toplą. A, zegary się skasowały. Jedynka gra. Dobrze, się nie skasowało. Licznik też się nie skasował. Zapamiętać 856 kilometrów, bo robię spalanie, pełny zbiornik. Jakby się skasowało, 853, mam nagranie. No nic, idziemy podłączać tople. Dobra, to zobaczymy, ile ta stara topla ma. 420 oryginalnie, tak? Prądu rozruchowego. W prawym górnym rogu o nim filmik. Filmiki, jak zaczniecie jeden filmik oglądać, to jak chcecie, to co on ma w środku jest, jak go, z czego go, od kogo go otrzymałem, z jakiego auta. To jest 9-letni akumulator.
SOH 76%, SOC 100%, rezystancja 8,28 miliona, prąd rozruchowy 323 A, napięcie 12,70 V. Naładuj ponowny test. Do auta raz. Dobra, i już zamocowałem. Chyba też nie straciłem jeszcze pamięci w liczniku, w kilometrach i w radiu. Ale zobaczcie, auto ma 20 lat. Ma, nie, jest tak. Trzeba naciągnąć trochę. Prawdziwy rocznik to 2004, ale w 2005 była pierwsza rejestracja jego. Także takie to właśnie usprawiedliwienie, nie? Odmłodzenie samochodu, tak samo jak kobieta o swoim roczniku mówi, ale jestem z grudnia, z 31 grudnia, nie? Dobra, teraz tutaj spsikałem tym kontaktem S, tam jeszcze S i jeszcze Premium i jeszcze Pro. Także zapomniałem tylko przeczyścić klemy, ale nie wziąłem tej takiej szczoteczki delikatnej do klem. No tak, pokazałem te połączenia. Bardzo, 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 bardzo w dobrym stanie, nie? Dobra. Idziemy, idziemy. Odpalimy czy nie odpalimy? No mamy jeszcze pamięć, radio jest. Jest. Gra. Sprzęgło. A, drzwi otwarte. No dobrze. Odpalił. Zobaczymy może jakie ma ten ładowanie. Kurde, nie mam jakiegoś multimetra? Mam, co zaraz znajdę. Dobra. Dobra. Bez świateł. Włączyłem światła drogowe.
Drogowe światła. Dobra. To jednak odpalił. Dobra, to zobaczymy jutro z rana, nie? Czy odpali. Ja taki mądry jestem, bo mam w razie czego tego boosterka i ten akumulator. Ktoś może o nim coś więcej powiedzieć, to niech powie. Trzeba go umyć, trzeba go przetestować i zobaczymy. A tutaj kiedyś też obiecałem, że zobaczymy, czy ta topla jeszcze do czegoś się nadaje. Jutro z rana może być, nie wiem, może koło zera, może być 4 stopnie. Dobrze. To by było na tyle. Zapraszam do drugiej części, myślę, a wy piszcie, jaka pojemność będzie tego akumulatora. No ale jaka pojemność, jak nie wiemy tego, co tutaj siedział oryginalnego, nie ten topli, nie tej topli, bo a chociaż tej topli też jeszcze nie robiłem szacowania pojemności. To możecie napisać, ile ma topla, a ile będzie miał ten, nawet nie wiem jaki to, jak to nazwać ten akumulator. Co to za firma? 680 prądu rozruchowego. Dobra, dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, piszcie komentarze. Jak to mówią, lajkujcie, krytykujcie, tylko nie wyzywajcie. Nie? Trzymajcie się, cześć.